Do M. Adam Mickiewicz. Precz z moich oczu, posłucham od razu. Precz z mego serca i serce posłucha. Precz z mej pamięci. Nie, tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Jak cień tem dłuższy, gdy padnie z daleka, tem szerzej koło żałobne roztoczy. Tak moja postać im dalej ucieka, tym grubszym kirem twą pamięć pomroczy. Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z Tobą płakał, gdziem się z Tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy Tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił. Gdy zadumana w samotnej komorze do arfy zbliżysz nieumyślnie ręką, przypomnisz sobie, właśnie o tej porze śpiewałam jemu tę samą piosenkę. Gdy grając w szachy, gdy pierwszemi ściegi śmiertelna złowi króla twego matnia, pomyślisz sobie, tak stały szeregi, gdy się skończyła nasza gra ostatnia. Gdy to na balu w chwilach odpoczynku siedzięż, nim muzyk tańca zapowiedział, obaczysz próżne miejsce przy kominku, pomyślisz sobie, on tam ze mną siedział. Gdy książkę weźmiesz, gdy smutkiem wyrokiem stargane ujrzysz kochanków nadzieję, złożywszy książkę z westchnieniem głębokiem, pomyślisz sobie, ach, to nasze dzieje. A jeśli autor po zawiłej próbie parę miłosną na ostatek złączył, zagasisz świecę i pomyślisz sobie, czemu nasz romans tak się nie zakończył. Wtem błyskawica nocna zamigoce, sucha w ogrodzie zaszeleści grusza i puszczyk z jękiem w okno załopoce. Pomyślisz sobie, że to moja dusza. Tak w każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z Tobą płakał, gdziem się z Tobą bawił, wszędzie i zawsze będę ja przy Tobie, bom wszędzie cząstkę mej duszy zostawił.
Witajcie, moi kochani. Przepiękny wiersz. Ja go od najmłodszych lat bardzo kochałam. Jeszcze wtedy nie rozumiałam tej poezji, no bo jako młoda dziewczyna to jeszcze się nie miało doświadczeń miłosnych, a tym bardziej tak głębokich, tak duchowych. I wiecie co, kochani, na podstawie tego wiersza sprawdzimy sobie dzisiaj dla wszystkich, którzy nie mają kontaktu, kiedy te wielkie miłości odeszły, bądź może jeszcze są. Zobaczymy, jakie wspomnienia ma ta osoba, o której teraz myślisz, jeśli chodzi o Ciebie. Jakie to są wspomnienia? A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. A ja dziękuję Wam, kochani, za wszelkie formy uznania. Dziękuję Wam za piękne komentarze pod ostatnim moim przesłaniem dla Was. Nie sądziłam, że tyle osób poruszy to moje przesłania, te moje słowa. I tym bardziej jestem szczęśliwa, że do wielu osób to trafiło. A teraz zaglądamy już sobie, jakie wspomnienia ma ta osoba z Tobą. Zobaczymy, może nam się pojawi ta osoba najpierw, a jak nie, to zobaczymy, jakie wspomnienia ma. Dla niego byłaś domem, byłaś stabilizacją. To było połączenie bratnich dusz. Byliście bardzo blisko siebie. To było połączenie dusz i ciał. Ty odnalazłaś w nim dom, a on w tobie. Może nawet byliście małżeństwem. Jeśli nie, to było to piękne połączenie. Całkiem możliwe, że mówimy o Twoim byłym mężu, o byłym partneru bądź obecnym mężu. Bo on Cię widzi wspomnienia, jakie wiąże z Tobą. To jest piękna, dojrzała, pełna dumy kobieta.
Byłaś ciągle w ruchu, ciężko było Cię utrzymać w jednym miejscu. Pełna energii, lubiąca sport, lubiąca ruch. Ale dla niego też byłaś wspaniałą żoną, wspaniałą matką. Był czas na szaleństwo, ale też był czas na stabilizację, na ciepło, na matczyną miłość. Wspomnienia, jakie z Tobą ma, to również te, kiedy zostałaś uwięziona w swoim więzieniu, kiedy zakończyła się Twoja wolność. Był okres, kiedy mentalnie mogło Ci iść nie za ciekawie. Może nadmiar obowiązków, obciążenie, dużo ciężkich myśli. Ale potrafiłaś sobie z tym poradzić i potrafiłaś ruszyć znowu w kierunku słońca. Wstałaś jak ten feniks z popiołów i zostawiłaś te ciężkie myśli, ten ciężki okres w swoim życiu za sobą i otworzyłaś nowe drzwi. Pamięta Cię smutną, pamięta Cię rozczarowaną, pamięta Cię, kiedy cierpiałaś właśnie z powodu miłości, kiedy on Cię mocno rozczarował. Pamięta Twoją twarz smutną, kiedy po policzkach spływały łzy. Jednakże powróciłaś, szybko stanęłaś na nogi i znowu ruszyłaś w kierunku słońca. Odzyskałaś swoje szczęście. Dla Ciebie najważniejsza, największym szczęściem zawsze była rodzina i robiłaś wszystko, aby tą rodzinę utrzymać, aby w Twojej rodzinie panowało szczęście. Pracowałaś dużo i statecznie. Starałaś się wszystkim dogodzić, starałaś się, byłaś dobrą kucharką, piękne, wspaniałe ciasta piekłaś, zawsze z uśmiechem w kuchni, to słyszę.
I byłaś zawsze wiernym przyjacielem. Na Ciebie wszyscy mogli liczyć. Byłaś mądra, inteligentna, wykształcona. Ta Twoja mądrość biła z daleka. Inteligencja była wypisana na Twojej twarzy. Ciągle szukałaś nowych doznań, nowej wiedzy, ciągle pogłębiałaś tą wiedzę. Ty byłaś głodna wiedzy, byłaś głodna rozwoju. Zawsze mówiłaś swoją prawdę. Jedynie co mu przeszkadzało, to Twoja aktywność właśnie w mediach społecznościowych. Ty zawsze dbałaś o pokój i harmonię w swojej rodzinie właśnie. Każdy konflikt był przez Ciebie łagodzony. Ty miałaś zawsze wyrównane serce i rozum. Ty potrafiłaś kochać, ale też potrafiłaś mówić swoją prawdę. I byłaś zawsze sprawiedliwa w stosunku do wszystkich. Często patrzyłaś na wszystko z wyższej perspektywy, nie tak tylko przyziemnie. W każdym widziałaś więcej, w każdej sytuacji potrafiłaś dostrzec głębię. I to, co zostało mu w pamięci, to Twoje marzenia, Twoje plany. Że ciągle miałaś jakieś plany, że nie przestawałaś marzyć. I do dzisiaj jesteś tą marzycielką. Że Ty potrafisz praktycznie zacząć od zera. Potrafisz zacząć od zera i potrafisz iść za swoimi marzeniami. Pomimo tego, ile bólu przeszłaś w swoim życiu, Ty nigdy nie traciłaś nadziei na to, że i dla Ciebie zaświeci słońce, że i Ty będziesz szczęśliwa.
I że w Twoim życiu karma się odwróci i będziesz opłacona za to wszystko, co do tej pory dobrego zrobiłaś. Jakie wspomnienia jeszcze ma z Tobą związane? Że zawsze u Ciebie dawanie i branie było na jednym poziomie. Nigdy nie byłaś egoistką. Widzi Cię jako osobę, która dużo czytała. On pamięta Ciebie ciągle z książką. Ty byłaś tą osobą, która jeszcze wysyłała kartki na święta, która pisała listy. Taką Cię zapamiętał. To Ty zawsze dbałaś o to, aby w domu było ciepło. Aby w domu zbierała się cała rodzina. To Ty organizowałaś wigilię, uroczystości i tym samym scalałaś całą rodzinę. Dawałaś mądre rady, ponieważ sama byłaś mądra. Dla Ciebie najważniejsza zawsze była harmonia i rodzina. Ale oprócz tej rodziny byłaś bardzo, czy jesteś seksowną kobietą do dzisiaj. I każda zmiana, każda Twoja metamorfoza z roku na rok sprawiała, że stawałaś się coraz piękniejszą kobietą. Kobietą pełną miłości do siebie, jak i miłości do innych. Kochani, ja bym tak już to zostawiła, bo się pięknie zakończyły te wspomnienia. Pięknie płynęła energia. I ja mam nadzieję, że z tym mężczyzną jesteście. Bo jeśli nie jesteście, jeśli on odszedł, to wierzcie mi, żałuję jak nie wiem, bo to, jakie on ma wspomnienia z Tobą związane, no to jest mega piękne. Jeśli Ty go zostawiłaś, To wierz mi, on i tak Cię widzi jako tą najpiękniejszą, najdobrą, to jest ta najwspanialsza kobieta na świecie. Taką zawsze dla niego zostaniesz. Czy to dla męża, czy eks-męża, czy eks-partnera. Dziewczyny, tutaj ktoś, jeśli jest z Wami, to ma jackpota. Ktoś, kto Was zostawił, żałować będzie do końca swoich dni. <laughs> To tyle ode mnie, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.